Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Dzisiaj w ofercie Mazda sześć drugiej generacji, model poliftowy, rocznik dwa tysiące dziesiąty z końca roku. Benzyna, silnik benzynowy dwulitrowy z oznaczeniem D C D Z, zależy jak kto tam to wymawia. Silniki są tu bardzo trwałe, dobre jednostki na łańcuchu rozrządu. No i co? No i muszę Wam trochę opowiedzieć historię o tym samochodzie, co mnie skłoniło do jego zakupu. Chociaż było to auto rezerwowe. Miałem kupić co innego, a tego miałem w rezerwie, bo Niemiec tak naprawdę we wstępnych rozmowach mailowo-telefonicznych, whatsappowych, nawet, nawet nie whatsappowych, bo, bo nie podał WhatsAppa, ale po prostu we wstępnych rozmowach nawet nie chciał mi podać winu, nawet nie, nie za, nie za bardzo mnie zachęcał do zakupu tego auta. Mówi, jeżeli ja jestem z Polski, to może po co ja będę to po to przyjeżdżał, to nie jest auto dla Polaków i tak dalej, i tak dalej. No ale, ale, <clears throat> ale jednak tak mój nos mi <laughs> podpowiadał, żeby tam pojechać, zwłaszcza, więc ja mu powiedziałem, że ja po prostu, że ja po prostu będę miał to jego auto w rezerwie, skoro on mi nie chce podać winu, no to ja po prostu będę miał w rezerwie. Jeżeli czegoś tam nie kupię, to do niego zadzwonię. No i kurczę, tak się stało, bo miałem yy, po drugim dniu wyjazdu, czekajcie, wezmę sobie ten telefon mój, wyciszę, żeby nam tu nie przeszkadzał. Czekajcie, pyk, pyk. Dobra, o, już mam tryb samolotowy w telefonie. Będziemy mogli dalej nagrywać. Słuchajcie, więc po prostu, no i co się okazało? W drugim dniu zakupów nie kupiłem nic. Wszystko się okazało nie tak, jak chciałem. I napisałem do niego wieczorem w hotelu. Mówię, że jutro bym przyjechał. No było kawał drogi, bo byłem w zupełnie innym miejscu, a ta Mazda stała pod Frankfurtem. Ale mówię, dobra, jadę, winu nie mam. No ale on twierdzi, że auto jest na pewno bezwypadkowe, on nie ma od nowości, czyli jest jego jedynym właścicielem. No mówię, dobra, no zaryzykuję i pojadę. No i, no i słuchajcie, no i, i to, że tam pojechałem, okazało się przysłowiowym strzałem w dziesiątkę, ale to wam za chwilę opowiem. E, mm, no bo to jest, ja wam powiem tak, e, ja wam powiem <laughs> tak, e, na pewno, na pewno nasłuchaliście się kiedyś historii o tym, jak po prostu w Niemczech można dostać auta, które, którymi, nie wiem, no dziadek Niemiec jeździł tylko do kościoła, trzymał w garażu i tak dalej, super fury. I, i wiecie, no i takie auta są, tylko że no w większości to one mają takie ceny, że nie trafiają tutaj do naszego kraju, bo by się to nie opłacało po doliczeniu transportu i tak dalej, więc takie, takie auta to są Po prostu trafiają tu jako rzadkość. No tutaj mi się wydaje, że w pewnym sensie, no może dziadek nie jeździł do kościoła tylko, ale w pewnym sensie no mamy do czynienia z takim właśnie, z takim właśnie zadbanym egzemplarzem. I ja się o tym przekonałem właśnie tam przyjeżdżając. Ale dobra, słuchajcie, bo ja bym chciał zaczynać, nie chcę, nie chcę mówić tu w samych superlatywach. Ja chcę zacząć po prostu od mankamentów tego samochodu, bo to jest auto używane i nawet żeby nie wiem, jak ono było pod kocem trzymane, to pewne mankamenty ma. Więc już wam mówię. Jak wiadomo, wiecie, jaki jest, e, jaki jest e, standardowy, standardowy problem Mazdy, tak? A mianowicie jest to rdza. Yy, więc i tutaj też nie spodziewajcie się, że auto będzie zupełnie czyste yy, i wolne od rdzy. Yy, na żadnych nadkolach, na rantach nie ma tutaj nic, więc i na zewnętrznej stronie jest tu bardzo ładnie, no ale podwozie, no oczywiście coś tam będzie, więc jeżeli na to liczycie, że tam nic nie będzie, to po prostu musicie szukać yy, jakiegoś innego egzemplarza, może gdzieś tam coś znajdziecie, yy, że będzie bardzo czysta. Ja <laughs> oglądałem bardzo dużo Mazd i takich zupełnie czystych to nie widziałem, więc po prostu, ale jak chcecie, szukajcie, może gdzieś tam znajdziecie. Ja wam powiem tak, jeśli chodzi o podwozie, to jest, nie jest ponadnormatywnie pordzewiała, nie jest ponadnormatywnie, nie jest to korozja ponadnormatywna, krótko mówiąc. Powiedziałbym, że tak, belka tylna, gdzie zazwyczaj występuje sporo korozji, tu jest akurat bardzo ładna, mało ma, te, mało ma tego nalotu, najwięcej jest z przodu, na <clears throat> wahaczach przednich, tam od dolnej strony, no i trochę na, na przednich podłużnicach też, też jest trochę gdzieś tam są jakieś naloty, ale właściwie to jest wszystko. To nie jest ponadnormatywnie. Powiedziałbym, że pod tym względem jest naprawdę ładny egzemplarz, nie ma jakoś dużo rdzy, ale też nie jest od tej rdzy wolna, więc od razu wam to mówię, żeby było jasne. To jest jedna sprawa, czyli, czyli mankament znany z Mazdy. Drugi mankament to jest to, że troszeczkę głośniej mm, po prostu pracuje sprzęgiełko na kompresorze klimy. Drugi raz mam taką przypadłość w Maździe. W poprzednim egzemplarzu miałem dokładnie taką samą przypadłość i tutaj mam również taką przypadłość, chociaż tu jest troszkę ciszej. Jak się włącza klima, klimę, słychać to na postoju. Na postoju, jeżeli jesteście gdzieś, stoicie na światłach, to będzie to słychać. Jeżeli jedziecie jakąkolwiek prędkością, to już tego absolutnie nie słychać. Także nie jest to jakieś rażące, ale gdzieś jak to sprzęgiełko kompresora klimy się załącza, to właśnie tak, tak to, tak to słychać. No i tak, no i, i kolejna, kolejna sprawa już tak jakby ostatnia, jak już przechodzimy do mankamentów, Jeżeli jesteśmy jeszcze przy mankamentach, to po prostu ostatnia sprawa. No oczywiście tam trochę parujące lampy w Mazdach też są, szczególnie, znaczy szczególnie tylne, ale są jakby też w standardzie, więc tutaj też nie jesteśmy, nie jest to auto od tego wolne. I kolejna, ostatnia sprawa, wiadomo, auto ma trzynaście lat, więc nie spodziewajcie się, że karoseria jest wolna od jakichkolwiek e, zarysowań. I tutaj te zarysowania gdzieś tam są. Tu jest rysa jakaś, nie, nie są one jakoś mocno widoczne, ale jest tu rysa, tu troszeczkę przetarcie delikatne, którego już się nie da spolerować. No i w zasadzie to chyba wszystko, bo tutaj tu było większe przetarcie, ale musieliśmy ten zderzak tylny zakurzyć. Myślałem, że nie będę je w ogóle musiał dawać do lakiernika, ale, ale no tu stwierdziłem, że jednak to nieładnie wygląda i na dole, na dole przedniego zderzaka, na samym dole dosłownie tutaj z tej strony też były, też były takie dość niemałe zarysowania, więc to też polakierowaliśmy i właściwie to jest, to jest wszystko, co w tym aucie było robione, ponieważ auto tak naprawdę nic nie chciałem, tej rysy nie chciałem tutaj już lakierować bez sensu, bo to wiecie, no nie ma sensu robić czegoś, co nie widać aż tak mocno, a auto jest całe w oryginale, całe, calutkie jest w oryginalnym lakierze, nigdy nie było, nie miało żadnego wypadku, tak jak Niemiec mówił, i to się, to się wszystko pokrywa, to, to jest absolutnie, absolutnie samochód bezwypadkowy, cały w oryginale, jak, jak tu przyjedziecie z miernikiem, to wszystkie elementy mają oryginalną powłokę yy, i tu nie ma żadnych problemów. Przednia szyba była wymieniana w Niemczech, zaraz Niemiec mówił, że to zaraz było po, po roku, chyba po roku, roku jeżdżenia tej Mazdy, czy po dwóch latach, mówi, że bardzo dawno temu po prostu jakiś kamyszek, odprysk był i, i tą szybę wymienili. Do tej pory ona jest, już dalej nie było przygód. No i tak to wygląda. Co, no to teraz jedźmy z tymi, z tymi plusami, no bo jak już powiedziałem o mankamentach, no to, to jedźmy z plusami. No powiedziałem wam o tym, że auto całkowicie w oryginale, że bezwypadkowe, to jest na pewno jeden wielki plus. Drugi plus jest to auto od pierwszego właściciela, jedynego, który był w Niemczech. No i, i, i <laughs> właściciel, krótko mówiąc, miał osiemdziesiąt pięć wiosen, rocznik trzydziesty ósmy, nawet mam go na, na umowie, Herr Johann, bardzo sympatyczny staruszek. Y, oczywiście wszystko załatwiałem z jego synem, no bo już pod koniec użytkowania tego auta przekazał je synowi, no on je po prostu sprzedał.
Ale tak naprawdę nie, nie był bardzo przekonany do tej sprzedaży, bo mówił, że jeżeli nie uzyska odpowiedniej ceny, to nie będzie wcale go sprzedawał. Auto bez problemu przechodziło wszystkie, wszelkie przeglądy i tak dalej, i tak dalej. Było na bieżąco serwisowane, więc tutaj jakby żadnych problemów technicznych nie było. Co jeszcze ważne, co mi, co mi Niemiec przekazał, mówi, wcale nie bierze oleju. To jest, to jego, jego słowa są. Potwierdziło się to przy jeździe do Polski, kiedy na bagnecie przez tysiąc kilometrów, bo auto stało pod Frankfurtem nad Menem, więc do Łodzi około tam tysiąca, może niecałe, zrobiłem i na bagnecie poziom oleju nie zmienił się, więc wszystko jakby się potwierdza. No wiadomo, tysiąc to jest za mało, ale mówi, że od wymiany do wymiany nic tam nie bierze. No wiadomo, no nawet jeśli coś tam troszeczkę wam weźmie, to, to jest to nic. No ja myślę, że mogę mu wierzyć, ale no to tak jak wam mówię, relacja, to wam mówię z relacji Niemca. Tak, ja zrobiłem tysiąc kilometrów, poziom na bagnecie nie zmienił się. Tak to wygląda. <clears throat> Kolejna sprawa, niedawno musiały być wymieniane. Poczekamy, aż sobie ciężarówka przejedzie, bo hałasuje jak diabli. Yy, niedawno musiały być zmieniane tarcze yy, i klocki przód. Yy, zresztą z tyłu też są, też są bardzo ładne. Yy, praktycznie ani jedne, ani tylne, ani przednie nie mają w ogóle ranta, opony yy, około sześciu milimetrów i, i, i dość, dość młode opony również są, także tutaj też mamy bardzo duży plus. No i, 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 i oryginalne felgi Mazdy, yy, które są też w stanie praktycznie bez żadnych, bez żadnych tutaj yy, pokancerowań, bez żadnych uszkodzeń. No ja tu specjalnie nie widzę, więc dość, dość ładnie, dość ładnie wyglądają. Ale zobaczcie sobie sami. No myślę, że myślę, że możecie sobie to sami obejrzeć. No ja tu nie widzę żadnych jakichś większych kancerów na tych felgach. Także, także tak to wygląda. No i co? Zajrzyjmy sobie do środka. Także na pewno to duży plus. No i plusem jest też przebieg tego samochodu. Właśnie, właśnie, bo, bo sto sześćdziesiąt tysięcy z jakimś tam małym hakiem, z czego ja zrobiłem ostatni tysiąc sam. Zobaczcie, jak wygląda środek. sto sześćdziesiąt tysięcy. Otwórzmy bagażnik. Tak to wszystko wygląda. No i tutaj otwórzmy też drzwi.
Tylne fotele. Tu jeszcze Wam pokażę jeden mankament wizualny, bo to mówię tylko o mankamentach tak naprawdę wizualnych. Tutaj trochę jak wsiadał czymś pokancerował, no ale to jest od wewnętrznej strony, że jakoś to Wam przeszkadza, to ja Was do zakupu nie zmuszam. No ale zobaczcie sobie siedzenia w takim razie, przednie fotele, kierownica, troszkę tu przytarta kierownica jest, ale, ale ogólnie nie wygląda źle. No i tak, wyposażenie standardowe, jak to te Mazdy miały, czyli składane lusterka, czyli wszystkie szyby elektryczne, czyli podgrzewane przednie siedzenia, klima dwustrefowa, zmieniarka na sześć C D z M P trzy, tempomat, no i tak mniej więcej, mniej więcej jest to takie wyposażenie, wielofunkcyjna kierownica. Teraz zajrzymy sobie tutaj. Także no tak to wyglądało. Także jak ja ten auto zacząłem oglądać, zresztą Niemiec tak, tak szczegółowo mi o nim wszystko opowiadał, położyliśmy, nawet on się ze mną pod tym samochodem położył yy, razem, pokazywał mi tam wszystko, yy, że gdzieś tam spawał wydech, no gdzieś faktycznie ten wydech gdzieś tam jest pospawany, no ale, ale co z tego, no może jakaś dziura się zrobiła, ale poza tym tak naprawdę nic, nic tutaj się specjalnie nie działo. Olej zmieniliśmy, w zasadzie tylko serwis olejowy, no i te, te drobne lakierowanie. Olej filtr zmieniony, tak jak widzicie. Z klimą nic nie potrzeba było robić. Tutaj w dwudziestym trzecim roku macie, w lipcu dwudziestego trzeciego roku był serwis, serwis klimy przy stu pięćdziesięciu czterech. Także no tak wygląda to wszystko pod maską. Pooglądajcie sobie, zaraz go odpalimy. <clears throat> Tak to wygląda właśnie. Tak to wygląda auto od niemieckiego emeryta. No. Idziemy posłuchać silnika. Wszystko działa w tym samochodzie. Fotele podgrzewane działają. Mm. Tak, silnik pracuje.
Światełka, lampy troszeczkę gdzieś, no są, są ładne, ale gdzieś tu u dołu troszeczkę. Może, może by jeszcze dało się coś tutaj przepolerować, ale ogólnie, ale ogólnie źle nie wyglądają. I tak sobie silnik pracuje. No i tyle. Tyle mam Wam tutaj do y, opowiedzenia o tym samochodzie. Myślę, że nie będę Was dalej zanudzał, no bo co tu, co tu więcej. Egzemplarz zacny, godny polecenia, y, absolutnie, bo wy, wy wiecie, no jak wy jeździcie gdzieś tutaj po Polsce, to wy już te, tego nie widzicie, jak, jak to auto, te auta wyglądały w Niemczech, tak? No ja, y, ja mam trochę inny, y, inaczej, inaczej to wszystko widzę, tak? No bo w Niemczech no, nikt nie picuje aut pod sprzedaż, no przynajmniej, yy, <laughs> przynajmniej dziewięćdziesiąt procent, także, także tam od razu rozróżnilibyście taki egzemplarz. No tutaj wszystko można u nas zrobić, można powymieniać fotele, można naprawdę to wszystko, to jest trochę inaczej u nas i, i trudno Wam tak wizualnie na oko zorientować się, tak? Ja, no ja, ja biorę, ja, to, ja na to patrzę inaczej, ponieważ no nie tylko historia samochodu, ludzie, którzy mi to sprzedają, tak, też są dla mnie ważni. No i stan samochodu tam na miejscu, a, a wiem, jakie są różnice, wiem, jakie są Mazdy do sprzedania w Niemczech. Także, także mogę Wam ten egzemplarz z czystym sumieniem polecić. Z czystym sumieniem, moi drodzy. Na razie pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam. Cześć!